Cześć, ja nazywam się Zagawa Maciej i serdecznie Cię witam w piątym nagraniu z serii sześć kroków przygotowujących Cię do pracy z ograniczającymi emocjami. W tym nagraniu powiem o kroku czwartym, który nazywa się Poznaj siebie. Tak jak zawsze, jeżeli nie widziałeś poprzednich nagrań, to wróć sobie najpierw do nich, obejrzyj te, które były wcześniej, poprzednie kroki, ponieważ to wszystko tworzy pewną całość i nagrywając to, przygotowując to, planowałem to tak, żeby każdy kolejny krok nawiązywał do poprzedniego i żeby poprzedni krok przygotował Cię do następnego. Nie przedłużając, przechodzimy do kroku czwartego, czyli poznaj siebie. Ten krok i to, o czym tutaj będę mówił, jest związany z kwestią osobowości i części, które mamy w sobie. Temat osobowości i temat części poznałem na warsztacie, który nazywa się Dynamika Relacji, prowadzonym przez Pawła Rawskiego. I tak naprawdę, gdybym miał tak w stu procentach opowiedzieć Ci o osobowościach, o tym, czym są, jak działają, to bym potrzebował serio kilku dobrych godzin. Jednak tu opowiem Ci o tym w taki sposób, żeby to po prostu pomogło Ci w pracy z ograniczającymi emocjami. Czym jest w ogóle część, osobowość? Najprościej, jak myślałem o tym, żeby jak najprościej Ci to wyjaśnić i pokazać, to zwróć uwagę na to, że czasami mówisz do siebie, albo czasami masz do siebie pretensje i wręcz potrafisz na siebie najeżdżać, krzyczeć, albo po prostu czasami chwalisz sam siebie. I tak naprawdę w tym momencie ktoś z kimś w tobie rozmawia. I to właśnie są te części ciebie, osobowości. Tak naprawdę nazwij sobie to, jak chcesz. Kolejna sprawa, to przez to, że jakby tych osobowości może być w tobie naprawdę kilka, kilkanaście, to możesz sobie też to nazwać, te części. Czy one tworzą w tobie zespół, czy rodzinę, czy jakąś drużynę. Serio, to jest totalnie indywidualne, nazywaj to tak, jak chcesz i tak, jak czujesz. Najczęściej występujące osobowości, które są zaniedbane, no bo w sumie skupiamy się jakby na ograniczających emocjach, więc jednocześnie też będą to emocje, będą to osobowości, które są zaniedbane. I takimi osobowościami jest na przykład osobowość ofiary, osobowość dziecka i coś, co nazwałem nazwą wynikającą z tego, co nam wpajano. Na przykład nieśmiały, wstydliwy. Miałem ostatnio, prowadziłem taką sesję, na której jeden właśnie osoba, z którą pracowałem, nazwała swoją osobowość nieśmiałym, dlatego że cały czas w tej osobie wpajano, że jest nieśmiała. Przez całe dzieciństwo jej mówiono, że jest nieśmiała i jakby to, przez to wszystko powstała w tym człowieku taka osobowość jak nieśmiały. Więc te nazwy są totalnie indywidualne i odnoszą się stricte do ciebie i do twojego przypadku, więc serio, wręcz możesz się bawić tymi nazwami osobowości. Po co w ogóle, po co te, po co ci znać w ogóle te osobowości i co ci to da, że będziesz się poznawał? W kontekście pracy z ograniczającymi emocjami chodzi o to, Że łatwiej będzie Ci się zwracać do samego siebie, łatwiej będzie Ci lokalizować tę emocję i w pewien sposób oddzielać ją od całości, od tego wszystkiego, co jest w Tobie. Bo nieśmiały prawdopodobnie będzie czuł dużo wstydu. Jeżeli pracujesz akurat nad wstydem, to wiesz, że zwracasz się do siebie nieśmiałego, do nieśmiałka. No mówię, nazywasz to jak chcesz. E, może się złościsz, osobowość będzie się nazywała złośnikiem. Serio, totalnie indywidualna sprawa. Kolejna rzecz, poznawanie części bardzo często jest pomocne w przełączaniu się między pewnymi stanami. Na przykład jesteś na imprezie, to włączasz sobie imprezowicza. Jedziesz do, na obiad rodzinny, włączasz osobowość syna. Wychodzisz z dziewczyną albo spotykasz się z dziewczyną, włączasz osobowość kochanka, wyjątkowego mężczyzny. Totalnie indywidualna sprawa, serio, to jest nawet czasami fajnie się tym pobawić i powymyślać sobie nazwy i nawet wyobrażać sobie, jak te części wyglądają. Ważne w całym tym procesie poznawania części, ok, fajnie wszystkie znać, jednak pamiętaj, te części są w tobie, one tworzą całość, czy tam rodzinę, czy zespół, czy drużynę, to już jest twoja sprawa, więc jeżeli nawet w drużynie piłkarskiej, powiedzmy, masz jedenastu piłkarzy na boisku, jak się okaże, że z jednym jest problem, to to wpływa na całą drużynę. Nawet jak go zmienią i będzie na ławce rezerwowych, to dalej gdzieś z tyłu głowy trener wie o tym, że jest taka, jest taki zawodnik, z którym trzeba coś zrobić, bo on ma jakiś problem. I tak właśnie możesz też to odnieść do swoich części, że okej, mam ich powiedzmy jedenaście, z dziesięcioma jest super, ale z tą jedenastą jest naprawdę coś bardzo złego, coś się tam dzieje głęboko, było jakieś to wydarzenie traumatyczne, więc problem tej jednej części będzie wpływał na pozostałe. Także podsumowując kwestię tych osobowości, tutaj chodzi o to, żeby Ci się jeszcze łatwiej pracowało z tymi ograniczającymi emocjami, ponieważ wiesz dokładnie, w jakim kierunku zwracasz swoją uwagę, kiedy pracujesz z daną emocją. I teraz, jak nazywać części w ogóle? Jak już wspomniałem chwilę wcześniej, to jest totalnie indywidualne. To, jak Ty nazwiesz część, to naprawdę zależy tylko i wyłącznie od Ciebie. Nie oceniaj nazwy. Nazwami, nazwa to może być imię, może być odczuwana emocja, czyli na przykład wstyd, osobowość, która się nazywa wstyd. Określenie braku zasobu, w stylu brakowało Ci uwagi. Yy, może to być postać, może to być w ogóle jakiś Twój idol, może to być postać z bajki, którą kojarzysz, z filmu, serio cokolwiek. Coś, co Ci się kojarzy z daną emocją, z danym przeżyciem. Może to być zwierzę, kształt i te trzy kropki oznaczają, że to może być dosłownie wszystko. To, co przyniesie Ci Twoja podświadomość. Jak zapytasz o, o, o tą osobowość, jak wygląda, ten obraz, który zobaczysz, to jest Twój obraz. To ma pasować do Ciebie. Ważne, nie oceniaj tego, a tym bardziej nie przejmuj się tym, co będą mówili o tym inni, jeżeli będziesz o tym opowiadał, bo to jest totalnie Twoje i totalnie to jest dla Ciebie. I teraz, jak poznać te swoje części? Tutaj przedstawię Ci pewien proces, który jest połączeniem innych procesów, które znam i połączeniem czegoś, co wyszło w trakcie jednej sesji, które prowadziłem.
Jednak zanim przejdziesz do tego, to zadbaj kolejny raz, zadbaj o spokojną, bezpieczną przestrzeń, w której nikt ci nie będzie przeszkadzał i w której będziesz wiedział, że możesz spokojnie nawet gdzieś głębiej wejść i poczuć sobie emocje, które się pojawią. I polecam również mieć kartkę i długopis. Zorganizuj spotkanie. Czy to będzie spotkanie drużyny, rodziny, teamu jakiegoś, to jest już Twoja sprawa, tak jak mówiłem, odnieś to do samego siebie. Tak jak wyobrażasz sobie swoje części, tak sobie, tak sobie to mm, przedstaw. I tu od razu dygresja, bo mi się coś przypomniało. Bardzo fajnie kwestię takich osobowości, czy właśnie pracy z emocjami w środku pokazuje film W głowie się nie mieści Inside Out. Więc bardzo polecam sobie ten film sprawdzić, bo to jeszcze bardziej może Ci pomóc w zrozumieniu, to jest bajka, przepraszam, pozwoli Ci to w zrozumieniu kwestii związanych z osobowościami i pracą z emocjami. Dobrze, więc organizujesz spotkanie. Żeby zrobić spotkanie, potrzebna jest lista gości. I tutaj jakby siadasz i pozwalasz sobie zobaczyć każdą część siebie, każdą osobowość, która w tobie jest albo która, która może jest, którą chciałbyś na takie przyjęcie zaprosić. Jednocześnie zwróć uwagę, i to może być kluczowy moment, czy jest jakaś część, jakaś osobowość, której byś nie chciał zapraszać. Czyli czy jest jakaś część ciebie, której, nie wiem, nienawidzisz, którą wypierasz, której się wręcz wstydzisz. Może to jesteś ty z przeszłości, który, nie wiem, się źle zachowywał, był jakimś, powiedzmy, wandalem. Może przez to doprowadziło to do, powiedzmy, do tego, że wylądowałeś w więzieniu albo coś jeszcze gorszego zrobiłeś. Chodzi o jakąś część ciebie, której po prostu nie chcesz, którą wypierasz. A z drugiej strony, może jest ktoś, kogo byś chciał zaprosić, czyli może jest jakaś część, którą chciałbyś mieć w sobie. Powiedzmy, część, którą może byś nazwał mężczyzną albo przedsiębiorcą, cokolwiek takiego, co ci się mega pozytywnie kojarzy, co może być związane z tym, czego pragniesz w życiu. Może się okazać, że to jest właśnie część, nad którą w przyszłości będziesz pracował. Kolejna rzecz, czy jest może jakaś część, jakaś osobowość, która po prostu została zapomniana? Może miałeś kiedyś jakieś hobby, może miałeś kiedyś jakąś pasję, albo może robiłeś coś fantastycznego w swoim życiu, o czym z jakiegoś powodu zapomniałeś. I też może być tak, że właśnie jest tobie taka część, która kiedyś była totalnie twoja, która była totalnie na wierzchu, a powiedzmy, nie wiem, poznałeś kobietę, że tak powiem, totalnie wszedłeś w tą relację i zapomniałeś o tym, co robiłeś kiedyś. Pytanie, czy nie ma takiej części, która właśnie została zapomniana. Jeżeli jest, serio, zaproś ją, wpisz na listę gości. I teraz, jak już masz tą listę, to to już może być dłuższy proces i możesz to rozłożyć na kilka takich, powiedzmy, na, na kilka razy, że kilka razy sobie przysiądziesz.
Zaproś każdą z tych części osobno. Przywitaj się z nią, zobacz ją, pozwól sobie poczuć to, co czujesz w momencie, kiedy patrzysz na tą część. Obserwuj wszystko, co się dzieje w tobie. Jeżeli pojawią ci się obrazy związane z tą częścią, z tą osobowością, zapisuj to. Jeżeli jesteś w stanie, jeżeli zobaczysz całą postać czy cały kształt, również to zapisz. Zapisz odczucia, jakie masz w kierunku tej części. W ogóle wszystko, co ci się pojawia, warto zapisywać, bo to w przyszłości ci się naprawdę może przydać. Nie oceniaj tego, jak te części wyglądają, ani wyglądu, ani formy, ani nazwy, ani tego, jak się zachowują. To, co wspomniałem, wspomniałem przed chwilą, zapisuj wszelkie odczucia. I co ważne, baw się tym procesem. Mimo że będą mogły się, mimo że będą mogły się tam pojawiać naprawdę różne emocje, to baw się tym. Niech to będzie summa summarum przyjemne, bo ty to robisz po to, żeby w końcu poznać siebie, żeby jeszcze lepiej siebie zrozumieć i żeby w końcu odkryć sobie to, nad czym warto się skupić i co warto sobie przepracować. Bo też ważne, poznasz i zobaczysz osobowości części, które dają ci dużo fajnych emocji. I zarówno tym, jak i również tym, które mają te emocje ograniczające, podziękuj, że się pojawiły, podziękuj za to, że przyszły na twoją imprezę, na twoje spotkanie. I na zakończenie zorganizuj spotkanie. Tutaj jakby jest jedno proste zadanie, którego opis miałeś chwilę wcześniej. Ja na ten moment dziękuję Ci bardzo. Wierzę, że przedstawiłem Ci zrozumiale kwestię osobowości. Jeżeli czegoś nie zrozumiałeś, to pytaj albo przez komentarz, albo przez maila kontakt małpa maciej zagawa kropka p l. Chętnie odpowiem, chętnie pomogę. Na ten moment to tyle. Dziękuję Ci za obejrzenie do końca. Do następnego. Trzymaj się. Cześć.